Jestem właśnie pod AWE i dzisiaj mogę wam tylko powiedzieć, że ten film będzie inny niż wszystkie moje filmy. A jaki on będzie, dowiecie się za niedługo. Chodźmy. To wygląda, gdyby było no siwo, tak. Tak szaro. Jestem z Maćkiem, a Maciek jest kierownikiem produkcji. I mam właśnie do ciebie teraz takie pytanie. Bo tutaj widziałem z tego właśnie leci taki dym i tutaj jest ogólnie na hali siwo.
Mhm.
Tam na tamte jest tak właśnie przejrzyście. I dlaczego tutaj jest taki ten?
Wiesz co, to jest kwestia tak, to po pierwsze to jest dymiarka olejowa. Służy to temu, żeby światło się lepiej rozkładało. Już teraz lepiej widzisz jakieś szprosy światła, a im ten dym będzie gęstszy, tym będzie to bardziej się ładnie rozkładało, miękko, więc no głównie temu to służy.
Właśnie się ubieram. A tu jest.
Tutaj buciki zapraszamy.
Tak się fantastycznie złożyło, że jest ze mną Kornelia i Maciek.
Ja teraz jestem odpowiedzialna za Miłosza włosy, więc tutaj będzie wszystko pięknie i ładnie, obiecuję.
Rano się tak życzyłem i bałem się, że no tutaj mogę nie wytrzymać, ale jestem i żyję.
Ale ja przyjechałam, no i wiadomo, że wytrzymam.
W jednej ze scen będzie właśnie wygięta kierownica i zobaczcie, jak ona wygląda.
Jestem Kuba, jestem asystentem reżysera.
Miłość.
Chodź, mój drogi, zrobimy sobie pierwszą próbę.
Teraz robimy próby, tutaj macie cały plan, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tam jest światło jakieś. Jest to mega profesjonalne i cieszę się, że mogę wziąć w takim czymś udział. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Kamera poszła! I akcja!
Tak się zastanawiam, czy nie lepiej, że ten pomysł, że...
To może ją jeszcze bardziej wygiąć.
A nie lepiej, jakby nie wiem, że kierownica odpadła, że będzie trzeba odkręcone?
Kierownica oddzielnie i tak o.
Też miał fajną reakcję, więc myślę, że są na pewno przynajmniej 2 do 3 do wybrania. Ten z lampą najwyżej trzeba będzie przekadrować jak coś.
Ale to było ciężkie. Strasznie ciężkie.
Ta scena była najcięższa?
Tak, najcięższa była. Teraz już z górki pewnie.
Oranżada strzelająca. Współczuję aktorom, pewnie oni są przyzwyczajeni. Ale jak my tutaj musimy powtarzać takie rzeczy po kilkanaście razy, to jest serio przewalone, więc wielki szacun dla aktorów. Ja już padam. A to jest dopiero 13, a mamy jeszcze cały dzień. I później jeszcze sesja zdjęciowa, więc mi już mózg po prostu pada. Chwila przerwy w końcu, więc idę coś zjeść.
3, 2, 1, akcja!
Dobra, mamy. Teraz idziemy na sesję zdjęciową.
Jak tam stresik jest?
No, duży. Mam nadzieję, że nie będzie bolało.
Tego się obawiasz najbardziej?
Że będzie bolało.
Pierwszy raz test?
Mhm. Każdy mówił, że jakaś masakra. I dlatego się bałem.
Pikantne jajka, twarożek wiosenny.
A to ja chyba nic bym nie zjadł.
Na przykład bekon supreme jest świetny.
Dobra, i druga foteczka, będziemy się przykręcać 90 stopni i się będziemy patrzeć w tą ścianę. Białą naprzeciwko ciebie.
Teraz przymierzamy ubrania, które najbardziej będą pasowały. Okej. Wszystko przymierzyłem. Dużo tego było, a teraz zmieniam buty na moje wansy, bo jak widzicie, te są... Dojeżdżanie są lekko rozwalone.
Tak, tutaj mamy te czarne.
To wygląda jak donat jakiś.
I wtedy kamera podąża za nim, jak on wyjeżdża jej z kadru, to on zostaje na tobie i ty siedzisz tutaj z rozwaloną deskorolką, tą hulajnogą.
Czyli cały czas siedzisz po prostu. To...
Efekt, że cię pociągniemy, żeby było widać, że coś cię wciąga. Znaczy w ogóle pierwotnie jak to było, nie było kwestii tego pump tracku, tylko było, że ty spadasz w świat Heleny i lewitujesz w nim i wtedy było cały, cały czas podwieszanie.
Właśnie tata mi mówił o tym. I tak byłem przygotowany na wszystko.
No.
Super. A to wygląda. Zmieniliśmy lokalizację i teraz jesteśmy w hali, gdzie będzie kręcona kolejna scena reklamy. I tam możecie zobaczyć pump track, na który będziemy jechali.
Tak, tylko musimy go przebrać. Dobra, chodź, lecimy.
Jeszcze drobne poprawki i...
Super. Świetnie.
Co, zmęczony?
No.
A chcesz jedzenie?
Nie. Ale to już będzie... To będzie trwało dłużej niż sesja zdjęciowa?
Mam złą wiadomość chyba.
O.
No teoretycznie do 19:20.
A, no i normalnie, szerzej, ty, dawaj. I nogi coś. O, właśnie, możesz tak półbokiem, super. I jak trzymasz tak w rękach, też jest fajne. O tak, wiesz.
Ekstra.
Teraz chwila przerwy na jedzenie i później znowu na kręcenie reklamy. W ogóle okazało się, bo tam jest pump track, na którym będę jechać. I to jest bluescreen, czyli po prostu ten pump track jakby wytną. I będę w tej zaczarowanej krainie. Skoro widzieliście już tą reklamę, to wiecie. To właśnie to jest ten moment, kiedy wpadam do zaczarowanej krainy. I właśnie tutaj będzie to zaraz nagrywane. Ze względu na bezpieczeństwo jest tutaj jeszcze jakaś kabina antywirusowa. I tutaj leci jakaś para, tylko nie wiem, co to daje.
Chodź, Milo, chodź. Dobra, skacz.
No to już są ramiona już.
Dobra, Miłosz, a pochyl się odrobinę nad kierownicą, tak. O, coś takiego. Dobra, Marek, i teraz troszeczkę ciaśniej. To jest fajniejsza pozycja do kamery, więc no się tu odkłada rzeczy.
Pierwsza scenka nagrana, teraz nagrywamy kolejne.
To nie szkodzi, chodzi tylko o to, żeby było bezpiecznie, żebyś tu wylądował, nie? Czy nie jest to dla ciebie, nie, wiesz, jakoś niebezpieczne, że tu jest pod górkę i się, nie wiem, wykopertniesz na nos, nie?
Które są przekreślone, już są zrobione. Czyli nam zostaje raz, dwa, trzy, cztery, pięć ujęć. W tym planie i mamy kamerę na twoją buzię skierowaną.
Jak we mnie wjadą tym wielkim czymś, Umrę.
Tym wózkiem?
O co chodzi w tej scenie?
Za tobą jest kamera.
A oni jadą za mną.
Tak. A ty musisz uciekać.
Przecież oni mnie przejadą. Serio, przecież to jest taka masa wielka.
I przejedziesz po prostu tam. Kamera jest za twoimi plecami.
A, jednak nie zjeżdżają tamtym wielkim. Ale ja bym się bał.
Trudno to będzie zrobić, po prostu ta masa jest za duża, lepiej to zrobić z nóg normalnie.
Dobra.
Będę za nim biegał i tyle.
Chodźcie. Akcja! Akcja.
Zostały nam 2-3 ujęcia. Właśnie teraz je robimy i później do domu. Już jestem tak zmęczony. Już nie lubię niebieskiego. Serio, już wszystko niebieskie.
Czy zrobisz tylko ollie, czy zrobisz jeszcze coś więcej?
Bo ja miałem nakremowane.
Spróbuj whipa, co?
No, to zaraz spróbuję whipa.
Światła przeszkadzają? Jak świeci?
Co? No troszkę. Spróbuję sobie.
Przesuńmy to.
Ja się zapytam jeszcze oficjalnie.
Dajmy życie, szybki dubel zróbmy.
Mamy radość, możemy kończyć.
No to tutaj
A co, dlaczego ten dubel jest? Co tu jest jeszcze potrzebne do szczęścia?
takie może być niżej.
Jedna korekta zrobiona i
Mhm. To zrób taką
W ogóle nic nie iść w górę,
podobno.
w ogóle po samej ziemi.
tylko... Dobra.
Po samej. Mamy to, dziękuję.
Koniec zdjęć, powiedz,
Kochani, dziękuję bardzo, to jest koniec zdjęć. Dziękuję bardzo. Byliście dzielni, wspaniali.
Pewnie pytacie, w jakim jestem świecie. Jestem w świecie oranżady strzelającej Hellena. Tutaj cała reklama, a czy reklama, nagrywki tak naprawdę dobiegły końca. Cały dzień od 6 nagrywaliśmy, jest prawie 20. No i co? Jestem z siebie dumny, więc no tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i tu jest mój Instagram. Spot możecie zobaczyć w największych stacjach telewizyjnych, internecie, no i dodatkowe reklamy w sklepach spożywczych w całej Polsce. Więc dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć.